Janoszowe bajanie, za co dzieci kochają Misia i Tygryska, było wydarzeniem wieńczącym obchody dziewięćdziesiątych trzecich urodzin Janoscha, popularnego autora i ilustratora bajek dla dzieci. I właśnie o wartościach i przesłaniu jego twórczości rozmawiano podczas spotkania dyskusyjnego.
Gdy przeczytał wersję niemiecką, powiedział mi, że już nigdy nikomu o sobie tyle nie opowie, co mi. A teraz wezmę sobie kartofliczki, pójdę za dom i popłaczę ze szczęścia. Tak pięknie pani tę książkę napisała. I czy można sobie lepszej recenzji życzyć? No chyba nie.
A najmłodsi o Janoszu mówili tak.
A twoja ulubiona bajka jaka?
Dzień dobry, świnka.
A dlaczego akurat ta?
Bo jestem za nią przebrana.
A o czym opowiada ta bajka?
Jak miś, ja, jak tygrysek nie wrócił do domu i miś musiał go szukać.
A co dzisiaj tutaj robiliście w tej sali?
Występowaliśmy.
A z jakiej okazji?
Bo są urodziny Janoscha, patron naszego przedszkola.
A kto to jest Janosch? Powiedz, co dzisiaj tutaj fajnego robiliście i dlaczego masz takie przebranie na sobie?
Występowaliśmy że całym przedszkolem, bo są urodziny Janoscha.
A kto to jest Janosch?
Nasz patron naszego przedszkola i pisarz.
A co takiego napisał?
Książki o misiu i tygrysku.
Lubisz te książki?
Bardzo.
A dlaczego są takie fajne?
Są fajne opowieści, są bardzo fajne też postacie.
A twoja ulubiona?
Ach, jak cudowna jest Panama.
A dlaczego akurat ta?
Nie wiem, ona mi się po prostu najbardziej podoba.
A o czym jest?
Że miś łowił ryby i beczka płynęła i tam było napisane Panama, a Panama to ich kraina marzeń. I później miś poszedł do domu i tam chcieli tam wyruszyć i wyruszyli i każdy mówił w lewo, a później <laughs> i trafili na sw- swój dom znowu. Oni myśleli, że to Panama.
Podczas spotkania wręczone zostały także nagrody laureatom zorganizowanych z tej okazji dziecięcych konkursów plastycznych i literackich.
Moja praca y, zawiera y, różne opowiastki o tym, jak Miś i Tygrysek y, wyszli na wyprawę, gdzie poznali swoich y, nowych przyjaciół, czyli Indianów, gdzie przeżywali razem y, różne przygody. Lubię w ogóle bardzo czytać i mam parę książek od Janoscha w domu i lubię je od czasu do czasu czytać.
A co jest w nich wyjątkowego?
Że Miś i Tygrysek są przyjaciółmi i różne przygody przeżywają.
Jak zwykle trzydniowa impreza, poważny Geburstag. Była wycieczka, były konkursy, dzisiaj dodatkowo spotkanie, no i wyjątkowe wydarzenie do południa, czyli odsłonięcie Tygryska z jego tygryskową kaczką.
Kiedy myśli pan Janosch to?
Nostalgia. Teraz mam piątkę wnuków, jak, jak czytamy, no to, to fantastyczne, tak jak, tak jak wszyscy mówią, proste i trafiające w samo sedno.
Janoscha w Zabrzu kochamy za wiele rzeczy. Oczywiście za przepiękne książki, przepiękne bajeczki, ale także za Cholonka, powieść dla dorosłych, która przepięknie opisuje dramatyczne historie, które wydarzyła się w Zabrzu w okresie faszystowskim, opisane w sposób taki niezwykle specyficzny, ale ważny, ponieważ Janosch dokumentuje to, co się wydarzyło i dokumentuje miejsca, które tutaj były. Myślę, że każdy, kto lubi literaturę i jest związany z Górnym Śląskiem, to na pewno Cholonka przeczytał i należy do tych jego ulubionych książek. Zawsze staramy się urodziny Janoscha obchodzić hucznie, bo wiadomo, że to jest Geburstag, więc coś, co w rodzinie Janoscha też było oczywiste. Nie może go być z nami, w związku z czym świętujemy z tymi wszystkimi, którzy go kochają, z przedszkolakami, ale także z miłośnikami jego literatury dla dorosłych.
Pamięta pani swoje pierwsze spotkanie z Janoschem?
To był dwa tysiące jedenasty rok, to było spotkanie nasze na żywo na Teneryfie przy okazji wręczania mu uroczystego dyplomu honorowego obywatela miasta Zabrza. Wcześniej miałam z nim kontakt mailowy, który utrzymywał się przez dekadę praktycznie. No teraz z racji wieku Janosch już nie podchodzi do komputera, ale nasze pierwsze spotkanie na żywo było na jego terenie, ale z zabrzańskim oczywiście motywem. Janosch towarzyszy mi już w moim życiu prawie piętnaście lat. Janosch, jak wiemy, jest trochę odludkiem, jest takim outsiderem, dlatego też w swoich książkach zawsze stoi po stronie takich słabeuszy, za których sam się kiedyś uważał. Janosch dociera i do dorosłych i potrafi, co jest wielką sztuką, dotrzeć do dzieci. Sam nie ma dzieci, więc tym bardziej trzeba to docenić, że znalazł taki kontakt poprzez także ilustrację swoją, poprzez tekst, poprzez swoją ironię, poprzez humor, poprzez sarkazm, poprzez kolorystykę, poprzez okrągłe kształty w jego ilustracjach. Jest to pisarz, którym ja nawet jako naukowiec, literaturoznawca odkrywam rokrocznie nowe pokłady tematów, nowe wartości, nowe ideały i jestem za każdym razem zaskoczona, że jeszcze tego wcześniej nie przeczytałam albo że nie odkryłam.